Dziękuję pięknie. Proszę Państwa, ja wyłamując się z powszechnego zwyczaju sporządzania prezentacji, pozwolę sobie skupić uwagę tylko na tym, co mówię i na mojej osobie, ale już przechodzę do rzeczy, żeby zmieścić się w ramach czasowych. Dlaczego podjąłem ten temat? Z dwóch powodów bardzo prostych. Jestem i polonistą, i zajmuję się zawodowo oraz jest to zgodne z moimi zainteresowaniami, zagadnieniami e-learningu. I chciałem Państwu kilka kwestii poddać pod rozwagę, <clears throat> bardziej traktując moje wystąpienie jako pewien rekonesans wstępny. Jako polonista wielokrotnie zastanawiałem się, dlaczego wśród oferowanych e-studiów, studiów w trybie online, takie dziedziny jak filologia polska, historia, filozofia nie są dostatecznie reprezentowane. Oczywiście poszczególne szkoły wyższe uruchamiają pojedyncze kursy z tychże dziedzin, kierunków, dyscyplin, ale jest to skala dość mizerna i na pewno nie pretenduje do ujęcia w całościowym cyklu studiów danej problematyki humanistycznej. Można zatem powiedzieć, że studenci filologiczni, filologii polskiej w tym przypadku, ale miejmy z tyłu głowy jeszcze filo, studentów filozofii, kulturoznawstwa, jakby pozostają poza głównym nurtem e-learningu akademickiego w naszym kraju. I gdzie tkwią takie przyczyny tego stanu rzeczy? Wydaje mi się, że w specyfice owego kierunku jest to dziedzina taka stricte akademicka, uniwersytecka, wymagająca sprawdzonych form zdobywania, zdobywania wiedzy i umiejętności, przyrostu tej wiedzy przede wszystkim. Słowem, w takiej spetryfikowanej koncepcji studiów filologicznych polonista powinien uczestniczyć w wielogodzinnych wykładach, które notabene odbywają się jeszcze w salach nazwanych imieniem starych mistrzów, jak sala imienia Jana Błońskiego w Krakowie, czy Władysława Nehringa we Wrocławiu chociażby. Powinien uczestniczyć w ćwiczeniach, które tworzą takie naturalne warunki do ukochanych przez polonistów dysput długich, nocnych niekiedy, do roztrząsań interpretacji. No a naczelnym obowiązkiem polonisty jest oczywiście zamieszkanie w bibliotece, o czym też wie moja przedmówczyni doktor Agnieszka Wierzbicka z wykształcenia polonistka. Ja może tutaj tytułem, tytułem takiego półżartu zacytuję fragment bloga prowadzonego przez studenta polonistyki Uniwersytetu Śląskiego. Bardzo ładny tekst. Majowe słońce wlewające się do sali działało otępiająco i rozleniwiająco na studentów przymusowo zamkniętych w budynku. Część leżała na ławkach w pozycji półhoryzontalnej, część gapiła się na brudne ściany, wodząc niespiesznie wzrokiem za muchami.
Totalna degrengolada ducha nauki, unieruchomienie i unicestwienie intelektu, który wysyłał co, na, co najwyżej nikłe impulsy. Właśnie startował przedmiot, moderowany przez szczególnie energicznego na tym ospałym tle prowadzącego, człowieka w średnim wieku, słusznej postury, obdarzonego na dokładkę donośnym głosem. Czyli taka jest tutaj alternatywa tych zajęć prowadzonych metodą tradycyjną. Oczywiście jestem świadom pewnych przerysowań. Ale powracając do takiego głównego nurtu rozważań. Krakowska polonistka, która zajmuje się mediami, świetnie zresztą pani doktor Anna Ślusarz, powiada, że takie przedmioty, takie kierunki jak filozofia, lingwistyka, nauka o kulturze czy filologie wszelakie, to takie typowe kierunki uniwersyteckie wymagające wiedzy ogólnej i systematycznego uprawiania badań naukowych, że tak dosłownie praktycznie zacytuję fragment jej e, rozważań. I doktor Ślusarz powiada, że w związku z tym koszty wykształcenia absolwenta filologii polskiej są wysokie i dla administratorów platform e-learningowych po prostu nieopłacalne. No poza tym polonistyka, tak mówi norma akademicka, w powszechnej opinii dźwiga ciężar wychowania patriotyczno-narodowego. Wiemy o tym doskonale. Pani profesor Małgorzata Czermińska powiada, że polonistyka zawsze niosła na sobie obowiązki wobec kultury narodowej i toż, jej tożsamości, trwałości. Czy zatem można administratorom platform e-learningowych, ludziom z definicji nieco podejrzanych, podejrzanym powierzyć tak fundamentalną dla kondycji ducha narodowego powinność? Oczywiście nieco żartuję. I takie wątpliwości pojawiają się, pojawiają się oczywiście w przebiegu doświadczeń związanych z e-dydaktyką na filologii polskiej. Może tutaj jeszcze powiem, że istotnie taki proces dydaktyczny online jest chyba ukierunkowany, tutaj musimy się zgodzić, na taki sprawny, skuteczny, wieloaspektowy transfer wiedzy, umiejętności. Wyraźniejsza jest tutaj granica pomiędzy poznaniem a wartościowaniem, pomiędzy tą sferą kognitywną a nazwijmy ją emotywno-aksjologiczną. Czyli jakkolwiek by bronić edukacji, bywa ona najczęściej obojętna, indyferentna wobec postaw i wartości, które nadal w pojęciu akademików i w pojęciu powszechnym stanowią rdzeń wykształcenia filologicznego. Może tylko jeszcze skracając, nie będę wszystkiego omawiał. Ważne dla polonisty są figury mistrzów, profesorów. Te relacje mistrz-uczeń rzeczywiście kształtują osobowość polonisty. Musimy się zgodzić że platforma nie do końca zapewnia warunki do zbudowania takich relacji. A mój profesor z lat uniwersyteckich to był taką wspaniałą, chodzącą encyklopedią, tak nas wychował i tak dalej, i tak dalej. To najczęściej słyszymy z ust postarzałych już polonistów i polonistek. Czyli poloniści bronią się jak przed ogniem, to są jakby też słowa streszczone profesora krakowskiego Zenona Urygi, przed dehumanizacją i depersonalizacją filologii, która miałaby nastąpić w wyniku działań e-learningowych. I jeszcze jeden, jeden, jedna okoliczność hamująca rozwój e-polonistyki. To chyba przeznaczenie studiów polonistycznych, przeznaczenie zawodowe. Mianowicie przyszłe losy jego absolwentów pokazują nam, że najczęściej zostają oni nauczycielami. I w związku z tym nauczyciel musi w sobie wykształcić, nauczyciel języka polskiego przede wszystkim oczywiście, sztandarowa postać w szkole, ten luminarz oświaty, musi w sobie wykształcić nie tylko kompetencje merytoryczne, ale i takie dydaktyczno-metodyczne i wychowawcze. Tak duża odpowiedzialność, jaka tkwi na projektantach procesu akademickiego kształcenia polonistów, niejako wstrzymuje ich przed eksperymentami platformowymi w cudzysłowie. Ale z drugiej strony, skoro każe się kształcić każdemu studentowi, poloniście również, umiejętności prakseologiczne, komunikacyjne, kooperacyjne, kreatywne, moralne i tak dalej, i tak dalej, ale jednocześnie każe się kształcić kompetencje informatyczne. I tutaj mógłbym się odwołać do takiego pojęcia polonista polimedialny, czyli używający celowo, funkcjonalnie wszelkich, i na zasadzie oczywiście parytetu, wszelkich mediów w celach dydaktycznych. Jeżeli w jakimś zakresie odbyłby swoje studia na platformie, to oczywiście ta polimedialność niejako zostałaby mu zaszczepiona, a on by mógł tę polimedialność z kolei rozwijać u swoich uczniów. I przechodząc do drugiej części mojej pogadanki, e, chciałbym opowiedzieć o problemach wdrożeniowych. Znane nam rozporządzenie, które miało być w sposób rewolucyjny zmienione, a w ostatnich dniach się okazało, że góra urodziła mysz, zobowiązuje platformy e-learningowe czy ich, ich opiekunów do zapewnienia materiałów elektronicznych, czy materiałów dosłownie w formie elektronicznej, prawda? Bodajże paragraf drugi, punkt trzeci. Jak w takim razie zapewnić materiały na filologii polskiej, na e-filologii polskiej?
Standardy kształcenia pokazują oczywiście obszerne grupy treści podstawowych, treści kierunkowych, do tego dochodzą treści specjalnościowe. Zatem jak dokonać wyboru i prezentacji treści z zakresu, no chyba najważniejszego na polonistyce, czyli z zakresu historii i teorii literatury. Taki standardowy, prowadzony metodami tradycyjnymi kurs historyczno-literacki na przykład, opiera się na przyswojeniu tekstów dwojakiego rodzaju. Oczywiście długiej, długiej listy lektur. Każda uczelnia sporządza spis lektur dla polonistów, no i tekstów, które popularnie zwie się opracowaniami. Ja tylko dla przykładu wziąłem sobie, na przy... wziąłem sobie literaturę romantyczną jako jeden z przedmiotów na Uniwersytecie Wrocławskim, zresztą moim macierzystym Uniwersytecie Wrocławskim. Spis lektur obejmuje tam trzydzieści jeden pozycji z zakresu romantyzmu polskiego, dwanaście z literatury powszechnej. To są teksty obowiązkowe, a jeszcze są teksty zalec- zalecane, dwadzieścia polskich i siedem obcych. W sumie czterdzieści trzy teksty obowiązkowe, dwadzieścia siedem zalecanych. Oczywiście żadna platforma e-learningowa nie jest dedykowana do tego, aby na niej umieszczać gotowe teksty literackie. Jak już powiedziałem, polonista powinien tro-, po trosze zamieszkać w bibliotece i tutaj w sukurs administratorom, opiekunom platform e-learningowych przychodzą biblioteki cyfrowe. To jest temat bardzo szeroki, wiadomo, Państwo go doskonale znają. Zwłaszcza jeżeli chodzi o teksty dawne, co do których wygasły już prawa autorskie. Zresztą notabene promocja bibliotek cyfrowych wśród polonistów stoi na skandalicznie niskim poziomie i należałoby kiedyś tym studentom powiedzieć, że zamiast oryginalnego wydania Trenów Kochanowskiego, zamiast iść do Biblioteki Jagiellońskiej, no wystarczy włączyć w domu Bibliotekę Polona, czy też Małopolską Bibliotekę Cyfrową, wszystkie inne w, w Delibra, w tym systemie tworzone zasoby. Dobrze, ale do rzeczy. Czyli powinniśmy zapewnić jakieś opracowanie tego kursu historyczno-literackiego bądź teoretyczno-literackiego, jakieś materiały elektroniczne. Tych opracowań w spisie lektur też jest paręnaście. I teraz jest takie pytanie, które zostawiam bez odpowiedzi w zawieszeniu. Czy w takim razie ktoś, kto projektuje kurs, jak koleżanki moje przedmówczynie, Powinny zdecydować się na napisanie, ja nie mówię jak, tylko mówię o kwestii co, o przedmiocie, o rdzeniu treściowym, na napisanie jakiegoś opracowania będącego ekstraktem z kilkunastu opracowań czytanych przez polonistów. To samo dotyczy zresztą filologów obcych, prawda? Czy żeby to były jakieś takie e-notatki studenckie z wykładów, czy może kolejna wersja akademickiego bryku? Tutaj jest kwestia do rozstrzygnięcia. Nie będę się w to zagłębiał, trochę czas już nagli. Po drugie, jak, jak zaprojektować płaszczyznę komunikacji między wykładowcą a studentami? O ile fantastycznie można sobie wyobrazić taki dyskurs historyczno-teoretyczno-literacki na platformie, zresztą kapitalnie prowadzone fora literackie, których jestem też stałym bywalcem, pokazuje, że można na bardzo wysokim poziomie rozmawiać na przykład o literaturze poza strukturami akademickimi i gdyby wyobrazić sobie forum, czat czy webcast z wykorzystaniem tych narzędzi oczywiście w procesie akademickim, to jesteśmy w stanie zagwarantować pożyteczny i treściowo, treściowo piękny kształt komunikacji, takiej, takiego odpowiednika ćwiczeń w realu. Natomiast gorzej jest z wykładami. O wartości poznawczej, o sile przekazu danego wykładu decyduje często taki projekt autorski, ci mistrzowie, którzy w pewien sposób na wykładzie uzupełniają to, czego nie było w opracowaniach, którzy w innym świetle to pokazują. Platforma nie do końca chyba stwarza takie możliwości. Oczywiście można sobie wyobrazić wideo wykłady. Były takie próby podejmowane między Uniwersytetem w Lille a Uniwersytetem Wrocławskim. Profesor Stanisław Bereś między innymi tym działał, ale są to bardzo kosztowne i czasochłonne działania i na dłuższą metę nie do wdrożenia w naszym szkolnictwie wyższym. I trzeci problem, który chcę tutaj rekonesansowo podnieść, problem języka. Agnieszka Wierzbicka napisała kilka artykułów o języku, języku komunikacji platformowej i, i też odnosząc się do jej ustaleń chciałbym powiedzieć, że istotnie akurat w tym przypadku platforma stwarza wielką szansę do pogłębienia kompetencji w zakresie komunikacji pisanej. Już nie tylko języka pisanego, ale i komunikacji pisanej. Nie będę już tutaj wchodził w językoznawcze rozróżnienia. Zresztą te nowoczesne formy komunikacji pisanej, te nasze platformowe formy, zweryfikowały stary pogląd językoznawców, że jest to komunikacja o charakterze jednokierunkowym. Czyli innymi słowy, już tak bardzo prosto, student polonistyki mm, dyskutujący z dydaktykiem, podejmujący jakąkolwiek akcję y, pisania komunikacji na platformie zdalnego nauczania, jest zobowiązany do szczególnie starannego wypełnienia norm języka pisanego, czyli koncentrowania się na temacie, bardziej na temacie niż partnerze wizualnym, dostosowania starannej składni, bogatej leksyki, wyszukanej stylistyki, poprawności zapisu. Częściej jest ku temu zmuszany niż student siedzący w tej rozleniwionej atmosferze sali Uniwersytetu Śląskiego z fragmentu cytowanego bloga. Czyli kompetencje językowe można pięknie na platformie kształcić. Te kompetencje lingwistyczne, znajomość reguł systemowych i tak dalej, i tak dalej. Kilka słów podsumowania. Jak widzicie Państwo, e-polonistyka jest w zasadzie w powijakach. Dwa razy odbywa się, zresztą ten termin e-polonistyka jest zaczerpnięty z konferencji, jakie odbyły się bodaj dwie edycje na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej. Nie wiem z jakiego względu nie Skłodowskiej Curie. Marii Curie Skłodowskiej. Tam dydaktycy mówili o tych współzależnościach filologii polskiej i wszelkich mediów, polimediów, między innymi, między innymi e-learningu. Jest to duże zadanie. Na razie nikt chyba, o ile mi wiadomo, jeżeli się mylę, to proszę o sprostowanie, nikt na większą skalę nie podjął się zmierzenia z tym problemem, a chyba warto byłoby się zatroszczyć o tych studentów najściślej uniwersyteckich humanistów. Dziękuję pięknie.